Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj wracamy do Zapałowic i zajmiemy się dwoma ostatnimi budynkami w moim mieście. Zacznijmy od tego, że zima powoli odchodzi z Zapałowic. Tak jak widzicie, zniknął jarmark bożonarodzeniowy, a śniegu zostało już naprawdę niewiele. Tak naprawdę leży go jeszcze trochę chociażby w parku i niektórych zakamarkach, ale nie tym będziemy się dzisiaj zajmować. Jak zapewne pamiętacie, w filmie o rozbudowie Zapałowic wspomniałem o tym, że trzy kolejne kamienice, jakie mam zamiar postawić, to sklep z zabawkami, cukiernia oraz księgarnia. Budowę sklepu mieliście okazję już zobaczyć na moim kanale, więc zostały nam dwa pozostałe budynki. No ale właśnie, nastąpiła mała zmiana. Początkowo chciałem zamówić na Bricklinku elementy do budowy samej księgarni z zestawu 10270, ale trafiła mi się naprawdę super okazja i kupiłem cały zestaw. No i tu pojawił się dylemat, bo po zbudowaniu obu budynków tak mi się to wszystko razem spodobało, że zacząłem się zastanawiać, czy dodać je do miasta, czy jednak zostawić na półce. No bo jeśli chciałbym oba budynki dodać do miasta, to musiałbym zrezygnować z cukierni, a jeśli wolałbym zostawić na półce, to musiałbym oprócz cukierni zbudować kolejną kamienicę i wymyśleć, co w niej zrobić. I przy tym dylemacie bardzo pomocne okazały się rady zarówno mojej żony, jak i pewnego znanego legotubera. Oboje namówili mnie, abym wybrał tą pierwszą opcję i dzisiaj zajmiemy się właśnie montowaniem obu budynków na makiecie. Zaczniemy od tego, gdzie je postawić. Ja jakiś czas temu przymierzyłem sobie oba te budynki do pozostałych kamienic i postanowiłem, że tą brązową dam na koniec, a sklep z zabawkami wejdzie na jej miejsce. Natomiast księgarnię i niebieską kamienicę dam pomiędzy. Wydaje mi się po prostu, że w takim układzie wyglądają najlepiej, więc ja się biorę za przenosiny i przygotowanie miejsca i widzimy się za chwilę. Ok, kamienice są już poprzestawiane, a miejsce pod modular jest przygotowane. Tak jak widzicie, trochę to wszystko wystaje, ponieważ zarówno księgarnia, jak i ta niebieska kamienica zajmują więcej miejsca niż moje budynki, ale szczerze powiedziawszy, wcale mi to nie przeszkadza, że to będzie aż tak bardzo wystawać. Więc myślę, że teraz najwyższa pora na gwóźdź całego programu, czyli montaż obu kamienic.
Chwilę przed montowaniem postanowiłem, że nazwijmy to troszeczkę ulepszę piwnicę w tej niebieskiej kamienicy. Chociaż powiem Wam szczerze, że można byłoby to jeszcze bardziej zmodyfikować i zrobić ją troszeczkę wyższą, bo tak jak widzicie, figurka trochę wystaje, ale to jak znajdę chwilę czasu, to zrobię to już po odcinku. Teraz nie będziemy się tym zajmować. Póki co dodałem trochę szpargałów i wyłożyłem podłogę tajlami. A skoro przy tajlach jesteśmy, to pod schodami tymi wejściowymi na razie jeszcze ich nie montowałem. Poczekam po prostu do następnego odcinka Zapałowic, bo wtedy zajmę się tą całą aleją. A póki co czas zamontować księgarnię.
Ok, wszystko jest już na swoich miejscach. Muszę przyznać, że montaż tych dwóch budynków był całkiem przyjemny. Tak prezentuje się teraz cały rząd kamienic. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Ja osobiście jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak teraz wygląda miasto, ale jeszcze trochę pracy przede mną. Tak jak wspomniałem wcześniej, w następnym odcinku zajmę się tą alejką tutaj między parkiem a kamienicami. No a później trzeba jeszcze połączyć tile na pozostałych częściach chodników, ale spokojnie to w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam za oglądanie oraz za wszystkie suby, lajki i komentarze. Za tydzień najprawdopodobniej pokażę Wam, jak zbudowany jest mój drakar, a niedługo pojawi się kolejna makieta pokazująca przygody naszego dzielnego wikinga Olafa. Dzisiaj natomiast już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.